Ból tamtego wieczoru wciąż pali jak otwarta rana. To była nasza 10. rocznica ślubu, świętowana wielką kolacją w naszym atelier. Sala lśniła w świetle żyrandola. Stoły nakryte białymi obrusami, na których błyszczały kryształowe kieliszki i srebrne sztućce. Przyjaciele i współpracownicy Kaspra, wszyscy z branży mody, wypełniali przestrzeń. Ich śmiech mieszał się z brzękiem kieliszków. Miałam na sobie prostą granatową sukienkę, którą Kasper uznał za zbyt skromną, i poruszałam się wśród gości, nalewając wino, uśmiechając się, odgrywając rolę idealnej gospodyni. Kasper jak zwykle dominował na scenie. Jego głos niósł to ciepłe, pewne siebie spojrzenie, które kiedyś mnie urzekło. Uniósł kieliszek do toastu, oczy błyszczące pewnością. Za moje sukcesy, za moją markę i za moją żonę Annę, która dba o porządek w domu. Goście zaśmiali się, stuknęli kieliszkami, a moment wydawał się lekki. Ale potem Kasper nachylił się do swojego wspólnika Marka i wyszeptał na tyle głośno, bym usłyszała: Bez mnie jesteś nikim, prawda, Anno? Stół wybuchł śmiechem, jakby to był niewinny żart. Zamarłam, butelka wina ciążyła mi w dłoni, uśmiech zesztywniał jak maska. Gardło mnie zapiekło, ale zmusiłam się do uśmiechu, udając, że jestem wtajemniczona w żart. Tak działał. Wplatał szpile w komplement, pomniejszając mnie przed innymi, zachowując pozory. Dla wszystkich był czarujący. Dla mnie to przypomnienie, że jestem tylko żoną, która organizuje jego życie, podczas gdy on błyszczy jako wielki projektant mody w mieście. Tej nocy, leżąc w łóżku, śmiech gości wciąż dudnił mi w głowie jak drwina. Patrzyłam w sufit, wspominając, jak się poznaliśmy na studiach projektowania mody. Oboje pełni marzeń. Pomagałam mu budować wszystko. Szkicowałam projekty, wybierałam tkaniny, tworzyłam koncepcje, które on podpisywał swoim nazwiskiem. Z czasem stałam się jego cieniem, a jemu to odpowiadało. Jego słowa „bez mnie jesteś nikim” nie były tylko żartem. To były kajdany, a tej nocy poczułam, jak coś we mnie pęka, jak cicha iskra zaczyna płonąć w ciemności. Następnego ranka po kolacji rocznicowej Kasper wyszedł wcześnie, jak zwykle rzucając przez ramię: Nie zapomnij zadzwonić do dostawcy tkanin, Anno. Zostałam w kuchni, kawa stygła w kubku, a ja patrzyłam na stertę dokumentów na blacie. Szkice kolekcji, zamówienia i maile, których Kasper nigdy nie czytał, ale ja je porządkowałam z precyzją zegarmistrza. Nie wiedział, a może nie dbał o to, że wciąż miałam kontakty w świecie mody. Ludzie, którzy pamiętali mnie ze studiów, cenili moje oko do detali i talent do projektowania.
Dla niego byłam tylko Anną, tą, która trzymała jego życie w ryzach, podczas gdy on błyszczał jako gwiazda mody. Zadzwoniłam do Ewy, mojej przyjaciółki z czasów studiów, teraz redaktorki w magazynie o modzie. Nadal poprawiasz szkice Kaspra? Zapytała z niedowierzaniem w głosie. Przyznałam, że tak, a ona parsknęła śmiechem gorzkim i pełnym współczucia. Ano połowa jego pokazów zawdzięcza sukces tobie. Twoja ręka w tych projektach to powód, dla którego jego marka jest na ustach wszystkich. Jej słowa uderzyły mnie jak zimny wiatr. Wiedziałam, że moja praca w cieniu była fundamentem jego sukcesu, ale usłyszenie tego na głos zabolało. Nie tylko dlatego, że Kasper nigdy by tego nie przyznał, ale dlatego, że pozwoliłam, by sprowadził mnie do roli pomocnicy, a nie twórczyni. Tego popołudnia dostałam e-mail od Zofii Kowalskiej, wpływowej organizatorki pokazów mody. Chciała się spotkać, by omówić nową szansę, zaprojektowanie limitowanej kolekcji dla prestiżowego wydarzenia charytatywnego. Zawsze miałaś wyjątkowe wyczucie stylu, Anno, napisała. Kasper jest charyzmatyczny, ale to ty masz wizję. Czytałam ten e-mail raz za razem. Serce biło mi szybciej. Po raz pierwszy od lat ktoś widział mnie jako coś więcej niż przedłużenie mojego męża. Odpisałam, zgadzając się na spotkanie z drżącymi rękami na klawiaturze. To był mały akt buntu, krok w stronę czegoś, co mnie przerażało i ekscytowało jednocześnie. Spotkanie z Zofią Kowalską odbyło się w małej kawiarni w centrum, z drewnianymi stołami i zapachem świeżo parzonej kawy unoszącym się w powietrzu. Kasper myślał, że jestem na zakupach jak zwykle i nie zadałam sobie trudu, by go poprawić. Nigdy nie pytał. Miałam na sobie szary żakiet, ten sam, który nosiłam na studiach projektowania mody, i poczułam iskrę dawnej Anny, gdy przekroczyłam próg. Zofia czekała. Jej spojrzenie było pewne, ale ciepłe i przeszła od razu do rzeczy. Chciała, abym zaprojektowała limitowaną kolekcję na charytatywny pokaz mody, wydarzenie, które mogło zmienić karierę. Potrzebujemy wizji, która zachwyci, Anno, powiedziała. To ty jesteś tą osobą, nie Kasper. Ty. Jej słowa uderzyły mnie jak piorun, ożywiając część mnie, którą uważałam za dawno pogrzebaną. Zaprojektować kolekcję? Ja? Zawahałam się. W głowie kłębiły się wątpliwości. Minęły lata, odkąd stworzyłam coś dla siebie. Lata, odkąd robiłam coś więcej niż poprawianie szkiców Kaspra. Ale pewność Zofii była niezachwiana, a coś w jej spojrzeniu sprawiło, że poczułam się zauważona, naprawdę zauważona, po raz pierwszy od lat.
To musi zostać tajemnicą, powiedziałam. Mój głos bardziej stanowczy niż się spodziewałam. Kasper nie może wiedzieć, jeszcze nie. Skinęła głową, z uśmiechem, który sugerował, że rozumie więcej niż powiedziałam, i przypieczętowaliśmy umowę uściskiem dłoni. Wróciłam do domu z sercem wciąż bijącym jak oszalałe. Kasper był w salonie, narzekając na klienta, który odwołał spotkanie, papiery porozrzucane na stole. Nie podniósł wzroku, rzucił tylko: Anno, załatw rezerwację na kolację z inwestorami na przyszły tydzień. Skinęłam głową, ale w środku szalała burza. Słowa z kolacji rocznicowej, bez mnie jesteś nikim, dudniły w mojej głowie, każde z nich jak ciężar, którego nie chciałam już dźwigać. Tego wieczoru, siedząc w kuchni z dokumentami pokazu od Zofii, poczułam iskrę mocy. Nie poprawiałam już tylko pracy Kaspra. Tworzyłam coś swojego. Niesprawiedliwość jego słów, jego przekonanie, że jestem nikim bez niego, rozpaliła cichą determinację. Mylił się, a ja zamierzałam to udowodnić. Nie kłótnią, ale triumfem, którego nigdy by nie przewidział. Miesiące po spotkaniu z Zofią były delikatną grą w udawanie i determinację. Za dnia byłam Anną, jakiej oczekiwał Kasper. Utrzymywałam atelier w idealnym porządku. Zarządzałam dostawcami tkanin, poprawiałam jego szkice z precyzją, której nigdy nie doceniał. Podawałam mu kawę, kiwałam głową, słuchając jego opowieści o sukcesach na pokazach i odgrywałam rolę idealnej żony, którą uważał za oczywistość. Ale nocą, gdy spał lub wychodził na spotkania z inwestorami, zamykałam się na strychu, w zapomnianym kącie pełnym zakurzonych szkicowników i starego biurka. Pod słabym światłem lampy pracowałam nad kolekcją na pokaz charytatywny. To była odważna linia. Minimalistyczne suknie z ręcznie haftowanymi detalami, łączące elegancję z nowoczesnością. Każdy szkic, każdy ścieg, każda idea była moja, przypomnieniem projektantki, którą kiedyś byłam. Pracowałam do świtu. Ręce drżały mi od kawy, oczy piekły od wpatrywania się w rysunki. Czasem zatrzymywałam się i patrzyłam na swoje odbicie w oknie strychu, widząc cienie pod oczami, ale też nowy blask w spojrzeniu. To była Anna ze studiów, nie ta, która poprawiała błędy Kaspra. Zofia przysyłała maile z pochwałami, pisząc: Twoja wizja jest rewolucyjna, Anno. Każdy taki list przechowywałam jak skarb, dowód, że istnieje poza cieniem mojego męża. Kasper, nieświadomy niczego, wracał do domu. Rzucał niedokończony szkic na stół i mówił: Popraw to. Anno, jesteś w tym dobra. Spędzałam godziny, naprawiając jego chaotyczne projekty, ratując jego reputację, a on ledwie kiwał głową, jakby moja praca była błahostką. Jego lekceważące uwagi, kiedyś bolesne, stały się paliwem.
Każdy z nich przypominał mi jego słowa z kolacji rocznicowej. Bez mnie jesteś nikim. I rozpalał moją determinację. Nie projektowałam tylko kolekcji. Odbudowywałam siebie. Zespół pokazu ufał moim decyzjom. Ich szacunek kontrastował z obojętnością Kaspra. Wszystko trzymałam w tajemnicy, wiedząc, że prawda musi czekać na odpowiedni moment. Na strychu wśród cieni czułam się żywa, tworząc plan, by pokazać, że nie tylko przetrwam bez niego, ale będę błyszczeć jaśniej. Pewnego popołudnia, gdy dopracowywałam szczegóły kolekcji, zadzwonił telefon. To była Zofia Kowalska. Anno, twoja kolekcja jest gotowa na pokaz charytatywny za 2 tygodnie, powiedziała z entuzjazmem w głosie. Musisz tam być. To twój projekt. Serce mi podskoczyło. Pokaz był największym wydarzeniem w świecie mody, gdzie Kasper zawsze błyszczał, oczarowując krytyków i inwestorów. Już się przygotowywał, przekonany, że zdobędzie główną nagrodę za kolekcję, która miała ugruntować jego markę. To będzie mój przełom, powiedział poprzedniego wieczoru, gdy udawałam, że przeglądam rachunki. Nie miał pojęcia, że to moja kolekcja miała zdobyć uznanie. Powiedziałam Zofii, że przyjadę, ale poprosiłam, by moje nazwisko pozostało tajemnicą aż do pokazu. Chcę, by to była niespodzianka, szepnęłam, a ona zaśmiała się, jakby wyczuła wagę moich słów. Zasługujesz na to? Anno, odpowiedziała. Tej nocy Kasper wrócił do domu z rzadkim prezentem, bukietem róż. Na szczęście, powiedział, uśmiechając się, gdy stawiał kwiaty na stole. Krytycy już rozmawiają o mojej kolekcji na pokaz. To w kieszeni. Uśmiechnęłam się, układając róże w wazonie, ale w środku czułam ucisk. Był tak pewny siebie, tak ślepy, przekonany, że świat kręci się wokół niego. Część mnie chciała wykrzyczeć prawdę, rozbić jego iluzję, ale milczenie miało większą moc. Pozwoliłam mu mówić, marzyć o zwycięstwie, które nigdy nie będzie jego. W kolejnych dniach przygotowywałam się skrupulatnie. Wybrałam czarną marynarkę na pokaz. Tę samą, którą nosiłam podczas kolacji rocznicowej. Cichy ukłon w stronę nocy, gdy mnie upokorzył. Dopracowywałam każdy szczegół kolekcji, upewniając się, że każdy haft, każdy krój jest perfekcyjny. Zespół pokazu przysyłał mi aktualizacje, ufając mojemu osądowi, co kontrastowało z obojętnością Kaspra. On z kolei poprosił mnie o przejrzenie jego szkiców na pokaz, a ja zauważyłam, że wykorzystał moje notatki, myśląc, że są jego. Nie poprawiłam go. Niech niesie moje pomysły, pomyślałam, wiedząc, że nie przyniosą mu zwycięstwa.
Na strychu szlifując prezentację czułam spokojną pewność. To nie był tylko pokaz. To był mój głos, moje miejsce, moja wartość, gotowe wyjść z cienia. Przeddzień pokazu charytatywnego Kasper był pełen energii. Chodząc po atelier z otwartym szkicownikiem, ćwicząc przemówienie dla krytyków i inwestorów. Podał mi projekt swojej kolekcji, mówiąc: Anno, rzuć na to okiem, dobrze? Przejrzałam go i zobaczyłam moje własne pomysły. Szkice minimalistycznych sukni z haftami, które stworzyłam na strychu, teraz przerobione, jakby były jego. Znalazł moje notatki pewnie w szufladzie biurka i uznał je za swoje, nie zdając sobie sprawy, że to moje dzieło. Ironia była niemal poetycka. Liczył na moje projekty, by wygrać pokaz, który ja już zapewniłam sobie. Nie powiedziałam nic. Oddałam mu szkice z lekkim skinieniem, pozwalając mu wierzyć, że ma wszystko pod kontrolą. W środku czułam cichy dreszcz emocji, wiedząc, że prawda rozbije jego złudzenia jutro. Gdy Kasper poszedł spać, wspięłam się na strych, moje sanktuarium pełne rozproszonych kartek i słabego światła lampy. Po raz ostatni sprawdziłam prezentację kolekcji. Każdy detal moich sukni dopracowany do perfekcji. Każdy haft opowiadający historię mojej wizji. Stanęłam przed oknem strychu, patrząc na migoczące światła miasta i wyobraziłam sobie siebie na wybiegu, nie jako żona Kaspra, lecz jako Anna, projektantka, która go prześcignie w ciszy. Jego słowa z kolacji rocznicowej, bez mnie jesteś nikim, odbijały się echem, ale już nie jako rana, lecz jako wyzwanie. Nie chodziło tylko o udowodnienie mu błędu. Chodziło o pokazanie sobie, że zawsze byłam wystarczająca. Kasper poruszył się na dole, wołając: Anno, idziesz spać? Odpowiedziałam cicho za chwilę i zostałam na miejscu. Wyjęłam czarną marynarkę, którą założę jutro, tę samą z nocy, gdy mnie upokorzył. To nie była zemsta, nie do końca. To była sprawiedliwość. Wyjście z cienia, który na mnie narzucił. Składając marynarkę na krześle, poczułam spokojną pewność. Scena była gotowa, a ja byłam gotowa ją zająć, nie krzykami, lecz cichą mocą prawdy. Sala pokazu charytatywnego tętniła życiem. Pełna projektantów, krytyków i inwestorów, którzy szeptali pod lśniącymi żyrandolami. Kasper poruszał się wśród tłumu z idealnym uśmiechem, ściskając dłonie, oczarowując wszystkich swoim wdziękiem gwiazdy mody. Weszłam cicho, w czarnej marynarce z kolacji rocznicowej, cichym przypomnieniem jego słów. Bez mnie jesteś nikim.
Na początku nikt mnie nie zauważył. Byłam tylko kolejną twarzą w tłumie. Dopóki Zofia Kowalska nie dostrzegła mnie z drugiego końca sali i nie skinęła głową z porozumiewawczym uśmiechem. Usiadłam z tyłu. Serce biło równo, ale mocno, jak metronom odliczający chwilę do momentu, na który czekałam. Gdy nadeszła pora prezentacji kolekcji, Zofia weszła na scenę. Mówiła z pasją o mojej linii sukni, opisując minimalistyczne kroje, ręczne hafty, które łączyły elegancję z nowoczesnością. Obrazy na wielkim ekranie pokazywały moje dzieło. Każdy ścieg, każdy detal stworzony podczas bezsennych nocy na strychu. Kasper, siedzący kilka rzędów przede mną, uśmiechał się, przekonany, że jego kolekcja zdobędzie nagrodę. Wtedy Zofia przerwała, jej głos brzmiał jasno i zdecydowanie. Ta kolekcja jest dziełem niezwykłego talentu, zbyt często niedocenianego. Anno, czy dołączysz do mnie? W sali zapadła cisza, tak ciężka, że zdawała się wstrzymać czas. Głowy odwróciły się, oczy mnie szukały. Kasper zamarł, uśmiech zniknął z jego twarzy, która pobladła, jakby zobaczył ducha. Wstałam, moje kroki były spokojne, ale pewne, czarna marynarka lekko falowała, gdy szłam na scenę. Nie spojrzałam na niego. Nie musiałam. Ciężar tego momentu mówił za mnie. Wzięłam mikrofon. Mój głos był spokojny, ale pełen powściągliwej emocji. Ta kolekcja to więcej niż moda, powiedziałam, patrząc na publiczność. To przypomnienie, że prawdziwy talent czasem czeka w cieniu, gotowy, by zabłysnąć. Aplauz wybuchł. Fala dźwięku, która mnie ogarnęła, zmywając lata niewidzialności. Kasper nie klaskał. Jego dłonie były zaciśnięte, spojrzenie wbite we mnie, nie z dumą, lecz z szokiem i porażką. Zeszłam ze sceny, a tłum natychmiast mnie otoczył. Projektanci, którzy nigdy wcześniej na mnie nie spojrzeli, podawali mi wizytówki. Krytycy pytali o inspirację. Organizatorzy chcieli mojego kontaktu na przyszłe pokazy. Zofia Kowalska stała u mego boku, przedstawiając mnie inwestorom i redaktorom, jej duma widoczna w każdym słowie. Anna to prawdziwa gwiazda tego pokazu, mówiła, a ja czułam ciepło, którego nie znałam od lat. Potwierdzenie, które nie miało nic wspólnego z Kasprem. Nie byłam już tylko żoną projektanta. Byłam Anną, twórczynią kolekcji, która zachwyciła wszystkich. Każdy uścisk dłoni, każdy gest szacunku był cegłą w fundamencie nowego życia, które budowałam na ruinach lat spędzonych w jego cieniu.
Kasper znalazł mnie chwilę później. Jego twarz była zaczerwieniona, szczęka zaciśnięta. Odciągnął mnie na bok, jego głos cichy, ale ostry. Zrobiłaś to za moimi plecami? Syknął, próbując zachować pozory w tłumie. Jego oczy płonęły mieszanką złości i upokorzenia, jakby ukradłam coś, co należało do niego. Spojrzałam na niego spokojnie i wyciągnęłam z torebki kopię programu pokazu z moim nazwiskiem przy kolekcji zwycięskiej. Powiedziałeś, że bez ciebie jestem nikim, Kasprze. Powiedziałam cicho. Przeczytaj to. Zobacz, kto stworzył twój sukces. Wręczyłam mu dokument i odwróciłam się, zostawiając go z kartką w ręku. Jego milczenie głośniejsze niż jakakolwiek kłótnia. Nie było krzyków, żadnych dramatycznych scen. Tylko prawda, obnażona przed wszystkimi. Wróciłam do tłumu, odpowiadając na pytania o kolekcję, czując się lżejsza, jakby zdjęto mi ciężar z serca. Kasper stał po drugiej stronie sali, wciąż trzymając program. Jego zwykły urok zastąpiony czymś mniejszym, bardziej ludzkim. Po raz pierwszy to nie on był w centrum uwagi. Ja byłam i nie chodziło o upokorzenie go. Chodziło o to, by zabłysnąć we własnym świetle, by udowodnić sobie to, co zawsze wiedziałam, ale pozwoliłam mu wymazać, że jestem wystarczająca. Tego wieczoru wróciłam do domu sama. Światła miasta migały za oknem samochodu jak odległe gwiazdy. Atelier było ciche, żyrandol zgaszony, stół w jadalni pusty, bez echa okrutnych śmiechów z kolacji rocznicowej. Kasper nie wrócił. Nie spodziewałam się tego. Po raz pierwszy cisza nie była przytłaczająca. Była wyzwalająca jak oddech po latach wstrzymywania powietrza. Usiadłam przy kuchennym stole z szklanką wody, patrząc na panoramę miasta. Wyobrażałam sobie moje suknie na wybiegach świata, ich hafty opowiadające historię mojej wizji, niezakrytej już nazwiskiem Kaspra. To nie była tylko kolekcja. To dowód na to, kim jestem, kim zawsze byłam pod jego cieniem. Następnego ranka znalazłam notatkę na blacie napisaną pospiesznym pismem Kaspra. Potrzebuję czasu. Nie odpowiedziałam. Nie musiałam. Ta notatka była jego milczącym przyznaniem się, próbą zmierzenia się z prawdą, którą ujawniłam na scenie. Powiedziałam wszystko, wręczając mu program pokazu, z moim nazwiskiem przy zwycięskiej kolekcji, z aplauzem wciąż dźwięczącym w uszach. Piłam kawę, cisza domu otulała mnie jak ciepły koc. Po raz pierwszy to miejsce wydawało się moje. Nie nasze, nie jego, ale moje.
Sukces mojej kolekcji odbił się szerokim echem. Magazyny modowe chwaliły moje projekty, a moja skrzynka mailowa wypełniła się ofertami. Domy mody chciały współpracy, krytycy prosili o wywiady. Przyjmowałam spotkania, prowadziłam prezentacje. Każdy krok umacniał moje miejsce w świecie, z którego byłam wykluczona. Kasper wrócił po kilku dniach, z twarzą zmęczoną, bez zwykłej pewności siebie. Próbował rozmawiać, obiecywać zmiany, przyciągnąć mnie z powrotem do roli niewidzialnego wsparcia. Anno, jesteśmy zespołem, powiedział. Głos mu się łamał. Spojrzałam na niego spokojnie i powiedziałam: zawsze byłam zespołem, Kasprze. Ty tego nie widziałeś. Odszedł znowu, w ciszy. Słyszałam, że wciąż projektuje, tworzy kolekcję, jest dobrym projektantem. Ale teraz, gdy podpisuję projekt, wiem, że myśli o mnie. O programie, który mu dałam. O chwili, gdy sala biła brawo dla mojego nazwiska. Czasem mijam atelier, widząc moje suknie w witrynach. To nie tylko moda. To moje dziedzictwo. Ślad Anny, która walczyła, by wyjść z cienia. Stojąc tam z wiatrem muskającym twarz, wiem, że jestem wystarczająca.